Jest, nie wiem, 14 godzin do rozpoczęcia, godzina 20, piątek, jutro 8 rano zaczynamy, więc czas się wyspać, ja się jeszcze muszę spakować, w zasadzie chyba wszystko jest dopięte. Życzę sobie powodzenia, żeby dobrze poszło i żeby nie było żadnych fuck-upów.
Aplikacja
Ale to jest pierwsze zadanie, do którego mam się
Ta strona internetowa.
Żeby uczestnicy nie marudzili.
Nie spodziewałam się, że na całej ekspedycji będzie tyle chodzenia.
Żeby się nie wyżywali na nas.
Jak was spotkam, przegryziemy wam aortę?
I żeby ogólnie była mega pozytywna atmosfera i pogoda dopisała, bo...
A pogoda dlaczego jest niezamówiona?
Więc rozpoczynamy tą mega przygodę.
To jest nasz pierwszy raz autostopem. Jak się czujemy? Pełni energii.
Pełen spontan.
Spontana.
Dobraliśmy się na 2 godziny przed wyjazdem, to ta para numer 3.
Macie jeden namiot czy dwa?
Nie możemy się doczekać pierwszego zadania. Pewnie będziemy czegoś szukać, bo nam zabraliście telefony.
Spodziewamy się, że będziemy musieli rozwiązać jakąś zagadkę, żeby dowiedzieć się, gdzie dalej jechać.
Będziemy zbierać pieniądze albo rozdawać. Daj pan, daj pan 50 groszy.
Powoli zaczynacie rozumieć, co was czeka przez najbliższe 6 dni. Ekspedycja Express Mega Race Chorwacja rozpocznie się za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dziewczyny, jaki pomysł na zadanie?
Tam był bankomat, nie chcieli nam rozmienić.
Mój chłopak myśli, a ja robię takie zadanka.
Mamy już wszystko!
Rozmieniamy jak najszybciej i szukamy.
Ale już Hubert!
Mamy wszystko?
Tak, w jednogroszówkach. Mamy już 50 groszy w groszówkach. Ona to przewidziała!
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Miasto latem często odwiedzane przez turystów, wiem, gdzie nazywa tego miasta jest nazwą gminy, też wiem, gdzie burmistrz ma na imię Mirek.
I dzisiaj tam jest kabaret. Może ogląda pan kabaret, to coś to panu mówi?
To jest 50 km od Wrocławia. To nie wiesz.
A sprawdzi pan może w internecie, ma pan aplikację internet?
Jedziemy do Sobótki.
Jedziemy do Sobótki.
Do Brośca.
Okej. Dzień dobry, macie 20 minut.
20 minut?
12:32, dokąd mam jechać?
Do Sobótki.
Którędy?
Nie no, Jechać.
Skręcam, tak?
Tak.
Dobrze.
Czy na A4?
I długo ciśniemy tą czwóreczką?
Aż będzie zjazd na Sobótkę.
Okej.
Dotarliśmy. Miało być cudno, panie Tomku. Będzie cudno?
Teraz dopiero się zacznie?
Witam, witam.
No tak, ze zrozumieniem.
A gdzie jest QR kod? A, tam jest!
No, musimy się zaktualizować aplikację.
Musicie odnaleźć w lesie wieżycę i do niej dotrzeć.
Wieżyca jest w tamtym kierunku.
Cześć!
Nie wiem tego żelazka nie
Mam siłę! Idę!
Biegnę!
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 W górę!
Albo masz dobrą kondychę, albo znasz jakiś skrót, albo się umiesz teleportować, ale widziałem cię 30 sekund temu na dole.
Przed wami spotkanie twarzą w twarz z surströmmingiem, czyli szwedzkim przysmakiem ze sfermentowanych śledzi bałtyckich. Przysmak ten jest elementem tradycyjnej szwedzkiej kuchni od XVI wieku, a obecnie dla całego świata najgorszym daniem, jakie
Wiesz, że ty to będziesz jadła?
Będziecie musieli wybrać jedną osobę z waszej drużyny, która zje ten cudowny przysmak i nie zwymiotuje.
Ale potem będę przez 2 dni śmierdzieć tym. I to mówię poważnie.
Jestem w stanie to znieść. Ja zobaczę, jak to pachnie. Najpierw.
Zrobimy to.
Ej! Wiem o jednej przynajmniej drużynie, która już nie zrobi tego zadania. Bo oboje są wegetarianami.
Ty nie chcesz zjeść, bo co?
Bo zjadam dobrą bułkę.
A ty?
A ja kabanosiki.
Jakie śledziki pyszniutkie.
Dopiero jak połknie, może popić.
Brazylijskie.
Połknij.
Połknij, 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 połknij od razu.
Ja! Niam!
Ukydne.
Poczekaj.
No to taki mały.
Dzięki. Jezu, zjadłeś już? Aneta?
Piękny, nie?
Tak źle?
Ale nie wkładaj od razu.
Nie, to jednak nie. Koleżanka źle wygląda.
Zbladła.
Niam, niam.
Co ty tam robisz?
Odpoczywam. Delicious.
Pyszny szwedzki przysmak.
Myślałam, że to połknę i się skończy horror, a tu dopiero się zaczął horror.
Tak, próbowałem i niestety mi nie wyszło tak dobrze. A gdzie jedziemy dokładnie?
Do Dzierżoniowa, na razie jak...
Dobra. A docelowo?
A docelowo jedziemy do Kłodzka. Już przeczytałem, że będą snajperzy.
No teraz będziesz podbijał fort. Ja wam życzę, żebyście nie zostali zalani farbą. <laughs> I żeby nie bolało.
Też sobie tego życzę.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Powodzenia.
Bawcie się dobrze.
Bawimy, dzięki.
Strzelać nie kazano!
Pierdolamy! Szybciej!
Tego to nawet Hajzer nie upierze.
Jebnie, jebnie!
O nie!
No to musisz wrócić.
Biegiem, biegiem!
Ja tak samo mam siniaka.
No byłeś moją tarczą.
Słaba tarcza, słaba tarcza.
Byłeś moją tarczą.
To jest masakra.
No nie, i teraz będą znowu strzelać?
Nie.
Teraz już nie strzelają.
Nie? Mogę... No pewnie.
Ja bym uciekał dla pewności.
Lewa, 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 lewa. Weźmiemy ich za strach! Kontakt z prawej! Nie! Dobra, bieg!
Formacja żółw nie przeszła, nie zdała egzaminu. Ale było śmiesznie.
Dostałeś czy nie?
Nie dostałem, ale za to <laughs> dostałem od krzaka. Teraz brudni, ale weseli dalej.
Ale wiecie, gdzie jedziecie?
Do Australii, tak jak powiedziała koleżanka.
Do Australii.
Do Australii, Canberra chyba z tego co widzę.
No już dzisiaj pierwszy dzień i niezapomniane przeżycie.
Dostałam w łeb i boli mnie głowa.
Bardzo smaczny śledzik.
Tak, ja jeszcze dochodzę do siebie po tym śledziu, także.
Jest zajebiście.
I jedziecie na?
Obiad!
Cześć wszystkim, robimy streaming na YouTube'a, jesteśmy w ekspedycyjnym aucie. Za mną są dwie ekipy i tu jeszcze koleżanka, musicie pokazać się.
Która? O Jezu,
A ty jeszcze nie wsiadłaś?
Może nie nagrywaj tego, co?
To jest patola, po prostu patola.